No dzień dobry, ile miesięcy temu zapowiadałam haul lumpeksowy? Chyba milion, ale jest dzisiaj i nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, take it or leave it. Ja w sumie nie jestem osobą, która robi jakieś ogromne zakupy w lumpeksach, raczej nie wychodzę z światami, tylko kupuję po jednej rzeczy na raz, więc to jest takie moje ogólne zestawienie lumpeksowych perełek i takich rzeczy, które też jest łatwo upolować w lumpach. Ja dużą część moich zakupów z drugiej ręki robię na Vinted i posikam się zaraz, bo ten film jest sponsorowany przez Vinted. What? Więc na samym początku pokażę Wam rzeczy, które właśnie wleciały do mojej szafy i w ogóle jeżeli obserwujecie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja korzystam z Vinted na maksa długo i na samym początku istnienia mojego kanału, jak ludzie, wiecie, pakują paczki na Vinted i dają tam jakieś takie karteczki, dziękuję za zakup, to ja robiłam dokładnie to, tylko pisałam takie karteczki ręcznie, dziękuję za zakup i z tyłu dawałam nazwę mojego kanału na YouTubie, żeby ludzie sobie obczaili, jak jeszcze miałam 200 subskrypcji, więc to jest dla mnie nostalgiczny moment. Ja jestem totalną vintage'arą i mam prawie same pozytywne komentarze, więc możecie mi ufać. Cały ten proces wystawiania rzeczy jest mega prosty i przede wszystkim darmowy. Wstawiacie zdjęcie, krótki opis, rozmiar, marka i macie ogłoszenie. No i to jest świetna rzecz, bo apka jest do pobrania za darmo, a tak naprawdę w swoim telefonie wtedy macie dostęp do szaf tysięcy dziewczyn i to jest moim zdaniem super opcja, żeby po prostu dawać swoim ubraniom drugie życie i puszczać je dalej w świat, bo często jest tak, że gdzieś tam z tyłu szafy trzymamy jakieś rzeczy, których już nie nosimy, no ale mamy je, nie wiemy, co z nimi zrobić, a ktoś inny mógłby je wykorzystać, więc Vinted. To jest kilka moich ulubionych rzeczy, które wystawiłam tym razem, więc jeżeli coś wpadło Wam w oko, to koniecznie obserwujcie mój profil, link zostawiam Wam w opisie i lećcie na zakupy. Dobra, a teraz lecimy z faktycznym haulem lumpeksowym, czyli ze wszystkimi moimi perełkami z drugiej ręki i tej kurtki już chyba nie muszę nikomu przedstawiać, uznałam, że ona będzie na miejscu pierwszym, ponieważ jest też na miejscu pierwszym w moim nieoficjalnym rankingu wszystkich rzeczy, które ever kupiłam w lumpeksie. Kocham tę kurtkę. To jest w ogóle męska kurtka, więc ona wiadomo jest na mnie trochę za duża, ale daje mi taki vintage vibe i uwielbiam ją. Teraz już jest może na nią trochę za zimno, ale na taką wiosnę, lato, szczególnie latem, jak się robi chłodniej wieczorem, żeby sobie narzucić taką vintage kurteczkę. We love that. I takie kurtki po czyimś dziadku można znaleźć w lumpie naprawdę za grosze, więc postaram się Wam podawać marki tych rzeczy, ale tak właśnie patrzę, że niektóre w ogóle nie mają żadnych metek, więc to jest jedna z tych rzeczy. Dobra, ta koszula, słuchajcie, już pewnie macie dość tej koszuli, ale to jest chyba w ogóle jedna z pierwszych rzeczy, które ja kupiłam z drugiej ręki, takich przynajmniej fajniejszych. To jest koszula Hugo Bossa męska, którą dorwałam za, wydaje mi się, że jakieś dwie dyszki.
Jest to inwestycja. Ja tę koszulę mam już w ogóle dość długo i naprawdę noszę ją przynajmniej raz w tygodniu. Uwielbiam. I ten kolor, wydaje mi się, że ja dobrze wyglądam w takim jasnym niebieskim. Prawda? Także męskie, oversize'owe koszule to też jest coś, na co można polować i na Vinted, i w lumpach, bo jest tego masa. Wszystkie kolory, cały przekrój rozmiarów i krojów, więc o tą kurtkę non-stop mnie pytacie na Instagramie, bo ciągle ją noszę. To jest marka Kerry. Ma jeszcze taką dziwną metkę w środku. Nie wiem, czy Wam to coś daje, ale może jakby ktoś chciał sobie wygooglować, to będzie wiedział. Ta kurtka również jest męska, również jest na mnie za duża, również pewnie chodził w niej czyjś dziadek, ale ja ją totalnie uwielbiam i noszę ją, no nie skłamię, jak powiem, że noszę ją 6 dni w tygodniu przynajmniej. Noszę ją non-stop na uczelni, teraz szczególnie kiedy się zrobiło chłodniej, ona ma w środku taki polarek. To jest definicja mojego stylu po prostu i uwielbiam ją. Dobra, teraz tworzę bardzo dziwne outfit tutaj z tym niebieskim topem, trochę tego nie przemyślałam, mogłam nałożyć biały top po prostu, ale to jest moja kolejna lumpeksowa zdobycz, którą uwielbiam i to jest męska marynarka. Ja w ogóle wykupuję szafy czyichś ojców i dziadków. Mam same męskie rzeczy prawie, ale ta marynarka była bardzo obszerna na mnie i ja wycięłam z niej poduszki. Nie zrobiłam tego w jakiś profesjonalny sposób, po prostu rozprułam materiał, nożyczkami na chama wycięłam poduszkę i zszyłam z powrotem. I tak to wygląda. Takie właśnie małe przeróbki krawieckie typu wycinanie poduszek albo zwężanie czegoś, to jest coś, co ja robię najczęściej sama, ale nawet gdybyście miały zanieść taką rzecz do krawca, no to nadal cenowo to wypada dużo lepiej, no bo taką marynarkę ja kupiłam chyba za 20 zł, a normalnie kosztowałaby pewnie za 200. Jeśli chodzi o markę, to jest marka Pierre Cardin, czy jakkolwiek to się czyta. Właśnie to. Tego w ogóle wcześniej nie widziałam, to jest jakieś tiruriru wełniane fancy schmancy. Ten płaszcz nie ma żadnej metki z marką, ale ma w sobie wszytą metkę Made in Poland, więc to jakaś fajna polska marka. I powiem Wam, że ten płaszcz jest moją wtopą. To znaczy jest totalnie najpiękniejszy na świecie, ale ja nie sprawdziłam wymiaru, kiedy go kupowałam i ma trochę za krótkie rękawy, więc jeżeli taki błękitny kolor wpadł Wam w oko, to ja również będę go wystawiać na Vinted, więc koniecznie sprawdzajcie, bo jest to niestety ból mojego serduszka, ale może ktoś inny na tym skorzysta. Ja myślałam, że może to przeżyję, wiecie, będę wyciągała sobie sweter tutaj, no ale po prostu przez to, że te rękawy są takie krótkie, to po niego nie sięgam, a nie chcę, żeby się marnował w mojej szafie, więc zapraszam. Może któraś z Was trochę niższa będzie miała fajny płaszczyk na jesień. I w filmie, w którym pierwszy raz pokazywałam Wam ten płaszcz, pokazywałam Wam jeszcze taki jeden beżowy trencz, również kupiony z drugiej ręki i uważam, że płaszcze, szczególnie właśnie takie luźne trencze, mega fajnie jest kupować w sieciówkach, w second handach chciałam powiedzieć, właśnie dlatego, że w sieciówkach są mega drogie. Teraz możecie się z mnie śmiać, że wyglądam jak taka babcia w polu, ale swetry na zamek. Coś w nich jest, że wyglądają super cool, moim zdaniem przynajmniej. I kupiłam sobie taki sweter dosłownie chyba 2 tygodnie temu, więc to jest taka nówka sztuka, powiedziałabym.
I love it. I love it. Nie wiem, dlaczego przez większość mojego życia ja nosiłam i bluzy, i swetry, wszystko wkładane przez głowę. A swetry i bluzy na zamek to jest taka wygoda tego, że możesz sobie zrobić tak i już ci jest chłodno. Zrobić tak, jest ci ciepło. Jak ci jest jeszcze zimno, to możesz się zapiąć, możesz się rozpiąć, możesz to zdjąć. A tak to musisz, wiecie, przez głowę to wszystko ściągać i tak dalej. I albo jest ci gorąco, albo jest ci zimno. I niszczysz sobie fryzurę, niszczysz sobie makijaż. A swetry na zamek to jest to. I swetry vintage szczególnie. Chef's kiss. I to jest marka Lidos. Ja nie wiem, czy pokazywanie tych metek wam cokolwiek daje, bo większość tych firm już pewnie, nie wiem, nie istnieje albo nie można ich kupić przez internet, ale tak. To jest znowu mój outfit, jest niezbyt dopasowany, ale musiałam Wam to pokazać. To jest ostatnia rzecz, czyli ta midi spódnica, bo to jest nabytek mojego życia. Uwielbiam. I midi spódnic jest w lumpach tyle, że po prostu można w tym przebierać w każdym kolorze, wzorze, materiale, a ja uwielbiam te satynowe i to jest jedna z moich ulubionych spódnic na jesień, więc na moim Instagramie na pewno będziecie ją widzieć do pożygania. Ta marka nazywa się Frankis i ja mam ją w rozmiarze M, ale po prostu ją sobie na maszynie zwężyłam w talii, więc jest teraz idealna. I to by było na tyle w tym filmie. Zachęcam Was do wpadania do mojej szafy Vinted, ponieważ, jak wiadomo, jestem fashion icon i możecie tam znaleźć fajne perełki. Oprócz tego TikTok, Instagram, subskrybowanie kanału i to tyle z moich social mediów, a my widzimy się w nowym filmie niedługo. Bye!